Jednostka. Witam was w kolejnym pięknym dniu w naszej jednostce. E, Jeśli chodzi o patrole, to zostają w sposób taki, jaki były tydzień temu, z jedną małą zmianą. E, Uda się z oficerem Martinezem w patrol i od dzisiaj to będzie jego nowy prowadzący. Wszyscy zrozumieli?
Dobra, jasne. Jak najbardziej.
No to zapraszam wszystkich na patrole. Ewentualnie jakieś e, e, prośby, z- problemy zgłaszać do mnie.
Dobra, widzowie. Hej, cześć, witajcie, jestem Lukas, witam was w kolejnym odcinku G T A pięć Policjanci. Moi drodzy, widzicie, poprzedni odcinek skończył się jak skończył, ale z now-, mam nowego prowadzącego, więc co mogę powiedzieć więcej? Pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę w górę wraz z subem oraz dzwoneczkiem, moi drodzy, i co, idziemy zobaczyć, kto jest naszym prowadzącym i wziąć całe wyposażenie, moi drodzy, które potrzebne jest do radiowozu. Pytanie, kto jest, moi drodzy, naszym prowadzącym, tego nawet nie wiem. Zobaczymy. Najpierw póki co musimy iść, moi drodzy, po wyposażenie do radiowozu. Trochę też czasu minęło, moi drodzy, do ostatniego odcinka, ale powoli seria będzie wracała, bo sam widziałem, moi drodzy, że bardzo wam się spodobała, tylko czekamy na kogoś, kto nam wyda te bronie, widzowie. Witam. Wyposażenie podstawowe do radiowozu poprosiłbym.
Witam. Dobra.
Dobra, widzowie, bierzemy. Dobra, moi drodzy, gość nam do torby coś nam daje. Gdzie jest, moi drodzy, nasz prowadzący? Pan Martinez?
No oczywiście, we własnej osobie.
Okej. Dobra, widzowie, taki trochę wygląda tak dziwnie, ale no nie będziemy wnikać. Co u pana? Nolan jestem.
To fajnie.
No to fajnie, widzowie, to widzę, że pogadane będzie. Pojedziemy moim patrolem, moim radiowozem. To pan na to.
A rzuc pozycji.
Tutaj jest. Tylko włożę do środka wszystko. Dobra, widzowie, odłożymy rzecz. Kierować?
No oczywiście.
Okej. Dobra, widzowie, ten gość jest trochę zabuczały, no ale co ja poradzę. Co tam u pana, panie Martinez?
W porządku.
Pan taki nie w sosie jakiś się wydaje.
Dlaczego tak sądzisz?
Oj. No, to tak pan trochę się zachowujesz, tak powiem.
No masz problem jakiś?
Nie no, skąd? Jaki problem, proszę pana?
No ja myślę.
No widzowie, sądzę, że to będzie ciężki patrol i ciężki prowadzący, moi drodzy. Tutaj widzę jakieś blokowiska powstały, nie?
No jak widzisz, to najwidoczniej tak.
Kurde, ten dwa tysiące trzydziesty rok jest powalony. Nie sądzi pan?
Nie powiesz.
Widzę, widzowie, że z tym gościem na pewno się nie dogadamy. Kurde.
No kiedy jesteś w policji?
A nie jestem długo, wie pan. Trochę czasu już minęło, ale no jeszcze przyszedłem co dopiero tą akademię policyjną. Całe to wszystkie szkolenia tam. To całkiem niedawno.
To gratuluję.
Dziękuję bardzo. A ma pan rodzinę? Dzieci może?
Książkę piszesz?
Nie no, próbuję się z panem dogadać, jakoś zapoznać, no bo wie pan, wypadałoby znać się ze swoim prowadzącym.
Powiedzmy, że mam.
Okej.
No ty?
Nie, mam tylko mamę.
No ojciec?
Też jest.
To czemu, czemu mówisz, że masz tylko mamę?
No, z ojcem słabszy kontakt, wie pan.
No nie dziwię mu się.
Propozycja dowolnego patrolu.
Zgłaszamy dwieście pięćdziesiąt osiem.
Na pewnym domu na Łaniu w Hillsach zgłoszenie o wtargnięciu na posesję. Udajcie się.
Przyjął, jedziemy. Dobra, jedziemy. Pierwsze zgłoszenie, co?
Mam nadzieję, że ostatni.
Dlaczego pan tak uważa?
No, szkoda, że akurat ciebie dobrało.
No, widzi pan, póki nie przejdę wszystkich egzaminów i nie zostanę oficerem, no to będzie pan, pan się ze mną użerał.
Niestety.
No ja panu nic nie poradzę, no. Mam nadzieję, że się polubimy.
Nie wydaje mi się.
Nieźle, widzowie, jedziemy, bo jak sami wiecie, mamy zgłoszenie, moi drodzy.
Lubię tylko siebie.
Domyślam się. Powoli dojeżdżamy na miejsce, moi drodzy, zobaczymy, czy ktoś tutaj jest.
Ostrożniej.
No, na spokojnie. Jest, widzowie, wysiadamy.
To ja państwu tutaj zgłaszałem.
Witam serdecznie. Yy...
Pan zobaczy, no, kto jest pod schodami u mnie, no.
Jak najbardziej, nie ma problemu. Kurde, widzowie, Wtargnięcie, ciekawe jak to będzie, kto to w ogóle może być.
Bo tutaj dobrze, żebym psa zamknąłem, bo tutaj by mogłoby być groźnie.
Rozumiem, a to coś, ktoś niebezpieczny, proszę pana?
Pan zobaczy tutaj. Pan zobaczy, co tutaj się dzieje.
Witam pana serdecznie. Panie bezdomny, wie pan, że nie może pan tu przebywać.
Ja nic nie wiem.
Słucham?
Ja nic nie wiem.
No to proszę pana, no z tej strony Recruit of Nolan West, tutaj mój prowadzący po prawej stronie. Musimy pana stąd niestety wyprowadzić, nie mieszka pan tutaj, nie jest to pana adres zamieszkania. Bo możemy jedynie co panu poradzić, to jakieś miejsce, jakąś przychodnię dla bezdomnych, powiedzmy, przy, przy, przytułek. Możemy panu wskazać najbliższą drogę do tego, ale nic więcej panu nie poradzimy. Zostanie pan też w dniu dzisiejszym ukarany mandatem w wysokości osiemset dolarów.
Panie, ja pieniędzy nie mam.
Nie mogę panu nic na to poradzić, wtargnął pan na teren prywatny. Zapraszam, przejdziemy się do góry pod radiowóz.
Panie, pan się cieszy, że ja psa nie spuściłem, bo tu
A czy pan w ogóle wnosi jakieś jeszcze tutaj inne skargi na tego pana tutaj?
nie zgłaszam tutaj żadnych, ale no, kurde, no nie fajnie tak, no kurde, pan sobie wszedł jakby do siebie.
Rozumiem, czyli jest pan niezadowolony z tego, tak?
No tak, ja tutaj nic nie... Po prostu chciałem, żebyście pana tutaj wyprowadzili, bo ja nie mogłem sobie dać rady.
Jasne, nie ma problemu. W takim razie no z naszej strony to jest tyle. My już jedziemy tutaj z panem do góry. Mam nadzieję, że nie, nie będzie już żadnych kłopotów u pana. W takim razie to tyle od nas, no i w razie czego no może pan jeszcze się kontaktować na komisariacie, jeżeli będzie chciał pan złożyć skargę na naszą, na naszą interwencję. Miłego dnia życzę, zapraszam pana bezdomnego.
Zapraszamy.
A was panowie tyle, po co tu przyjechał?
Dobrze, ja, ja ten muszę coś podpisywać, czy nic nie trzeba?
Nie wydaje mi się.
Nie trzeba, idziemy.
Dobrze.
Zapraszam.
Dziękuję, miłej służby.
Dziękuję nawzajem, miłego dnia życzę. Kurde widzowie, no nie chcę go karać tego bezdomnego, ale no musimy. Tu jest, moi drodzy. Zapraszam pana tutaj pod radiowóz.
Proszę, do tyłu.
No ja muszę panu niestety tu wypisać mandat, wie pan o tym.
A jak nie zapłacę?
No, ja, no to już nie jest moja broszka, tak? Oczywiście może się pan odwołać, ma pan na to osiemdziesiąt dwie godziny. Wy także, no co? Tu proszę pana, dla pana to jest i życzę miłego dnia.
No no.
Do widzenia. Kurde, widzę, nie wiem w ogóle po co przyjechało więcej tu radiowozów, ale nie będę wnikał w to. Dziwna sprawa. Co tam u ciebie? Spisałem?
Już pytałeś.
Spisałem się dobrze?
Nie.
A co zrobiłem nie tak w takim razie?
Wszystko. Urodziłeś się.
No ale, no dobra. Kurde widzowie, nie, to jest niemożliwy gościu. Będzie ciężko z nim się dogadać jakkolwiek, moi drodzy.
Co tam u ciebie?
Nic, co ma być?
No jak to nic.
No a co ma być?
Jak myślisz, jak się spisałeś?
Wydaje mi się, że dobrze.
To dobrze.
No dobra. Kurde widzowie, ale ta rozmowa jest strasznie niezręczna. Zajedziemy na jakąś przerwę?
Tak.
A gdzie zajechać?
Na stację, kupisz mi pączka.
No dobra, widzowie, no to ciekawie będzie. Zajedziemy na stację benzynową, spróbujemy jeszcze z nim coś pogadać, ale nie jest chętny.
A co tam u ciebie?
Zirox T V.
Ale nie jest chętny. Słucham?
Co tam u ciebie?
Pytałeś już.
Żartujesz sobie?
Z czego?
A nie takim tonem do mnie.
<laughs> O co ci chodzi, ty?
Gówno, nie odzywaj się tak.
Widzowie, ten gość jest mocarny, naprawdę. Ale nie rozumiem, skąd ta frustracja.
Co?
Nie rozumiem, skąd ta frustracja.
Weź, już nie mów najlepiej.
Ale no, dlaczego niby?
No tak mi się podoba.
Co ci się podoba? Coś pusto dzisiaj w mieście było. O, już zaczynają ludzie rozjeżdżać się. No ale panie Martinez, co pan taki nie, niechętny do rozmowy w ogóle? Stało się coś?
Bo mnie denerwujesz.
Czym się denerwuje?
Denerwujesz mnie.
Ale czym? Się kurde zjechało tych ludzi, co?
No trochę tak.
No jakie pączki lubisz najbardziej?
Co wiesz?
Jakie pączki lubisz najbardziej?
Donaty ekipy.
No skąd je, gdzie je kupić?
Doti do nas takie. Na stacji są.
Okej. Ja stawiam.
No ja myślę. Nie no, dam ci kasę, świruję.
Nie no, ja panu postawię, nie ma problemu.
No ile ty masz lat w ogóle?
dwadzieścia cztery.
Tak?
Mhm.
To fajnie.
Wiem, a ty ile masz?
pięćdziesiąt osiem.
To, to nie fajnie.
Dlaczego?
Znaczy fajnie, fajnie, fajnie.
No.
Widzowie, ale stary dziadu, nie? Naprawdę. No chodź, czy przynieść ci.
Pójdę już.
Dzień dobry, witam.
Witam. No są widzowie, tylko to są ring donuts. Nie ma doti, są rings.
To są Doti, tylko że inna nazwa.
Świeża dostawa była.
Aha. O, no to weźmiemy co kilka. Jest tam już. Yy, tutaj proszę dla pana dziesięć pączków.
Paczki lejsów.
Dobrze. Pip.
Trzy gumy turbo.
<laughs>
Jednego batona i, ż- i żelka jednego.
Pip, pip. Dobrze, dobrze, dobrze. No, tylko skasuję pip.
Dobrze, ja tutaj zaraz skasuję również pan mi, po koledze.
Bierzesz coś?
Nie, no wziąłem pączki przecież.
To będzie y, piętnaście dolarów.
Dobra, proszę.
Dziękuję, jeszcze tutaj reszta będzie. Tutaj proszę piątka.
Dzięki.
Dziękuję. Zapraszam.
Chodź.
Tutaj panu położyłem przed chwilą.
Piątki, tak? Dobrze.
Tak, tak.
To są
Zapłaciłem za ciebie.
Nie!
te, to są te z luikrem.
Tak, tak, tak.
Dobra. Ty, ty. Będzie pięć dolarów.
Kurde, widzowie. Proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję.
Do widzenia.
Za paliwo.
Dobra, dziękuję.
Co ty taki nie w sosie od rana?
Już, już pytałeś.
Co? No i co?
Dawaj tego pączka.
Masz. Dobra, widzowie, my sobie przyparkujemy samochód, żeby tu nie stać, moi drodzy, i widzimy się za chwilę.
Dzięki.
Jak chłopaki zjedzą. I co, dobre pączki Martinez były?
Dobra, no. Zaczynam cię lubić, dobre wybrałeś.
Chociaż tyle. No, przynajmniej tyle, moi drodzy.
No dalej mnie denerwujesz.
Ciekawe czym.
Sobą.
No, oczywiście.
Nie bądź spokój mi.
No, no.
Zamknij się.
<laughs> Z ciebie.
Co się śmiejesz? Zaraz nie będziesz się śmiał, będziesz szczerbaty.
No, dobra, dobra. Nie możesz tego zrobić, bo cię wyrzucą.
No to dawaj. Dawaj przed.
Nie możesz, bo cię wyrzucą.
Dawaj.
Nie pobijesz rekruta, bo cię wyrzucą z policji, człowiek.
Jak umrzesz, to ja mogę nawet iść za kratkę.
Tak, tak, no.
No to dawaj.
No, no tak. Widzę, my się z tym Martinezem nie dogadamy chyba nigdy.
Patrz. Trzy.
Weź ten taser schowaj, bo zapiszę zaraz nagranie z kamery i tyle będzie po twojej służbie.
Dwa. Trzy.
Włączam bodycama.
Przeproś.
Włączam bodycama.
Confident. Przeproś.
Nagrywa się.
Przeproś.
Nagrywa się.
To wyłącz to.
No to ty schowaj taser, bo nagrywa się.
Jak wyłączysz, to, to ja też schowam.
Zapiszę nagranie się z ostatnich pięciu minut, od razu ci mówię, jak kliknę.
Słowa honoru, że odłożę.
No to odłóż najpierw, to nie zapiszę nagrania.
Człowieku, jestem w tej policji ponad trzydzieści lat.
Stary, ale wywalą cię dyscyplinarnie, nie był włączony.
Wyłączyłeś? No, ja myślę.
Widzowie, co za gość, nie?
Co tam u ciebie?
Bardzo dobrze, Pączku.
Ale wpysk dostaniesz, nie?
<laughs> Aj, nie narzekaj, Martinez.
Dostaniesz ryja zaraz.
A jak ty miałeś? Arnold?
Schwarzenegger, kurwa.
No jak ty miałeś? Nie pamiętam, ty masz jakieś chłopy Mar... Ma, ma...
Alvaro głębiej.
Alvaro? Wyglądasz jak Alvaro.
Zaraz ci ukrócę te włoski.
<laughs> O, patrz go, co zrobimy?
No co?
Zatrzymać, tak?
Ko trzeci.
Dobra. Pobocze obywatelu, zapraszam.
Ja w płościek wpadłem, bliać.
Zapraszam pobocze.
Ja to przez chłodnik przyjdziłem.
dwa pięć osiem, rozpoczynamy kod czwarty. Będę miły dla ciebie, kod czwarty.
Zgaś silnik.
Słyszysz?
dwieście pięćdziesiąt osiem, zaczynamy zatrzymanie drogowe, nasza lokalizacja pod szpitalem Pillbox.
Już mówię.
Nie słyszałem. I co teraz?
Słyszysz mnie?
No i co teraz?
Słuchaj, idziesz, mówisz dzień dobry.
No. Aha.
Niech ci się wylegitymuje.
No, no.
Bierz dowód, prawo jazdy.
Dobra, widzę, zlewamy go, odpalamy kamerę, moi drodzy.
No i się skończy twój dzień dziecka.
Witam serdecznie, mój numer oznaki dwieście pięćdziesiąt osiem. Yy... O cholera, widzowie.
Привет, привет.
Yy, mój numer oznaki dwieście pięć, mój numer oznaki dwieście pięćdziesiąt osiem, Nolan West. Yy, proszę o dokument rejestracyjny pojazdu i ich, ich, ich prawo jazdy.
Э, да, э,
Cholera, widzowie, to jest jakiś, nie wiem, co za gość.
Pan poczeka sekundkę.
No, jasne.
Tutaj muszę zobaczyć, jakie mam tutaj w kuferku. Że ja e, od autka nie mam.
Mhm.
Jedynie co prawo jazdy.
To poproszę. Zaraz wrócę do pana, ręce na kierownicy, proszę nie robić żadnych głupot, okej?
Da, da.
Super, jestem. Dmitriew Kruszenko, coś, coś takiego. Co teraz?
Ale właśnie policja
Co teraz? Ale nie rozumiem cię. Co mam zrobić?
Zlałeś mnie to teraz.
Dobra, ten laptop, nie?
Nie.
No dobra.
Laptop, wpisujesz dane.
No, widzę już, czerwono się świeci, co to znaczy?
Jesteś głupi.
No poważnie pytam.
Ja poważnie odpowiadam.
No, taki jesteś. A, poszukiwany, nieważne.
Dobra, trzymaj.
Dobra, ja wiem chyba co zrobić.
dziesięć dwadzieścia osiem.
Nie. dwieście pięćdziesiąt osiem mamy podej- poszukiwanego za usiłowanie zabójstwa.
Mówię co!
Nasza lokalizacja to Pillbox Hill koło parkingu na, z Legion Square. Potrzebne wsparcie dwóch jednostek. Zatrzymanie podwyższonego ryzyka. Dobra, to obywatelu, wyjmij kluczyki ze stacyjki, wyrzuć je przez okno.
Da, сказала już.
Cholera, moi drodzy, pierwsza interwencja Nolana taka.
Proszę. Za chwileczkę. Już co miałem zrobić, bo nie słyszałem pana słowa.
Wyrzuć kluczyki przez okno.
Przez ok.
Patrz, pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Już wyrzucę.
Ej, o cholera.
Mówiłem. dwa pięć osiem do wszystkich jednostek, rozpoczynamy dziesięć osiemdziesiąt.
Zgonimy go, nie?
dziesięć cztery.
Cholera jasna, ten samochód nie jest taki szybki jak jego.
A mówiłem ci, weźmy mój. To nie, to ty jesteś mądrzej.
Ale nie upokarzaj mnie, tak?
Będę to robił. W każdym twoim dniu.
Każdy się może pomylić.
No to teraz masz nauczkę.
Co ty gadasz w ogóle?
Nauczkę masz, żeby się słuchać przełożonego.
Gadasz głupoty.
O. To tak gadam głupotę, się nie odzywa.
Widzowie, Nolan jest tak zestresowany. Cholera jasna, on od, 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 nie wiem co powiedzieć, Jezu, nie śmiej się ze mnie.
Co ty płaczesz?
Nie, jeszcze nie, nie.
Czemu płaczesz?
Nie płaczę.
Płaczesz.
Nie, widziałem go.
Dzieciaku, ogarnij. Weź się za siebie.
Nie płaczę.
Jedź, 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 jedź. To się polubimy.
Dobra, kurde widzowie, śmieszna sytuacja z tym Nolanem jest, naprawdę, gość co się prawie poryczał.
Jak dobrze wyjdzie, to ci wystawię pochwałę.
Ech, gadasz głupoty. Znaczy dobra.
Masz lecieć za nim!
Ja nie mogę w niego wjechać! Mam innego radiowozu.
Bo tak sobie wybrałeś.
Co?
Yy?
Nie śmiej się, kurwa!
No kurwa, nie moja wina, że taki sobie wybrałeś.
Co ty masz do mnie, człowieku?
No nic nie mam do ciebie właśnie.
No masz problem od samego początku jakiś.
Jeszcze. No bo teraz srasz dupę, że nie masz innego radiowozu, jak sobie sam taki wybrałem.
Bo to jest... A, dobra.
No co jest?
Gówno, kurwa.
No, zjedz je równo, kurwa.
Jesteś jakiś nienormalny, chłopie.
No.
Nie, nie dogadamy się, nie polubimy się chyba.
Zobaczymy. Zobaczymy później.
Kurde, widzowie, ale może być ciężko, żeby się dogadać z tym chłopem.
Zakończysz karierę. Zjedź na pobocze!
Cholera jasna. Nie wiem, co mam robić. Rozbił się, rozbił się prawie.
Zatrzymaj się.
Cholera, ten samochód jest tak słaby.
Przestaniesz o tym pierdolić i się weźmiesz w końcu w garść.
No co ci mam powiedzieć, że się stresuję, chłopie, jeszcze raz. Już raz taką akcję mam.
Ale chłopie, czwarty raz mi powtarzasz, że ci samochód nie pasuje.
To mi nie pasuje, tobie coś nie pasuje, wiesz, że masz problem, człowieku.
Czwarty raz mi, chłopie, pierdolisz o tym, że ci samochód nie pasuje.
A ty pierdolisz cały czas. Pewnie tą staszkę całą od niego.
Oj, policzymy się później.
Nie masz za co mnie ukarać.
Zobaczymy. Te, tego myślałeś, że mój bodycam cały czas nagrywa.
Chłop, nie znasz się na robocie. Ja jebie, co on zrobił tą Wiktorią?
No a ty co robisz?
O chłopie, prawie wjechaliśmy w naszego człowieka. Za zablokuj, no, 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 nie!
Boże, z kim ja pracuję?
O co ci chodzi?
Ale czy ja powiedziałem coś do ciebie?
Nie chyba, nie wiem do kogo mówiłeś, o rozbił się, wysiadam.
Nie. O.
O, to szybko.
Ale amatorsko to było. Co zrobiłeś?
Co zrobiłem?
Wszystko twoja wina pewnie.
Ale jesteś płaczek, Boże, kogo przyjmują tej policji?
O co ci chodzi? Cholera, ma, jasna. Moja mama będzie w szoku, jak go złapiemy.
Weź już się przymknij.
O co ci chodzi?
O nic, jedź.
A nie widzisz, że jadę?
No widzę, ale tak trochę średnio.
Ty jesteś średni.
I porównuję do ciebie.
Co?
No. Mów więcej, bo bodycam nagrywa.
Mój też!
Hmm. Twój to zadanie będzie działał.
No, no, zabawny jesteś. Grozisz mi, że mnie zabiją? Życzysz mi śmierci? Na służbie. Taki jesteś.
Kierujemy się w stronę doków.
No, pewnie tak jest.
Co ty gadasz, człowieku? Jesteś nienormalny.
Przymknij się już, jedź.
Cholera jasna. Moja matka będzie dumna, jak go złapię.
Zamknij się.
Ale co jak mnie zastrzeli?
Co zginiesz?
Moja mama będzie płakać, o cholera, rozbił się, rozbił się, wysiadaj.
Bliać, bliać.
Stój, L S P D! Zatrzymaj się! Zatrzymaj się, L S P D! Słyszysz mnie? L S P D, zatrzymaj się! Zatrzymaj się, L S P D!
Stój!
Stój, stój! O cholera.
pięć osiem do wszystkich jednostek, padły strzały na dokach. Od rekruta.
O...
Ja pierdolę.
Żyje?
O kurde, widzowie. Zapisuję nagranie z bodycama. On żyje? O cholera, moi drodzy, ale się podziało.
Proszę się odsunąć. Od spokoju.
Nie żyje.
Ale... Martinez! Martinez! Jak to nie żyje?
Zabiłeś go.
Ale nie chciałem go zabić.
No ale to zrobiłeś.
Ale... I to teraz? Pod radiowóz mam ich, rozumiem?
Tak. Za-
O kurde, widzowie, będą z tego na pewno jakieś konsekwencje, ale...
Zgon, panowie.
Wydaje mi się, moi drodzy, że Nolan nie zrobił nic złego, wycelował w niego bronią, wyciągnął ją pierwszy.
Idź pod radę, bo zaraz przyjdę.
Jasne. O kurde, moi drodzy, naprawdę to jest dużo. Jak Nolan będzie miał z tego jakieś prawne konsekwencje, to będzie naprawdę koniec jego kariery w policji, widzowie. Musimy iść pod radiowóz, jesteśmy oddelegowani na tą chwilę. Ale nie będzie ciekawie, widzowie, nie będzie. Na pewno będziemy przesłuchiwani w tej sprawie. Cholera jasna, nie miałem go zabić. Co teraz? Co teraz ze mną będzie?
Hmm, Domyśl się. Będziesz przesłuchiwany w tej sprawie i na pewno będą wyciągnięte z tego konsekwencje prawne.
Ale nie zrobiłem nic złego, wycelował we mnie bronią pierwszy.
Zabiłeś człowieka.
Ale jak będą z tego wyciągane konsekwencje? Jak ja zrobiłem dobrze, on mnie chciał zabić.